Mentalny wąs wywodzi się gdzieś tak z takich y, mieszczańsko-konserwatywnych y, środowisk, y, tak można by to określić, ale jest też czymś więcej. To jest y, to, że likwiduje się kliny zieleni w Poznaniu, unikatowe przecież w skali Polski rozwiązania, y, to, że jest coraz więcej centrów handlowych y, na głowę mieszkańca i centra, które zabijają de facto życie miejskie. Stadion, który jest po prostu, spod którego wyrasta wąs, fuszerka architektoniczna, do której trzeba ciągle dopłacać. Najbardziej, jedno z najbardziej zadłużonych miast w Polsce dopłaca ciągle do, do, do fuszerki architektonicznej.
Było, były dwie osoby, które trzymały transparent i chyba
Parę wąsów zrobionych taśmy. Justyna, chcesz wąsa? Chcesz wąsa? No to chodź. Jest jeden czarny.
To ja poproszę czarny.
Proszę bardzo. To już sobie pan odklei ten tył taśmy.
Dzięki.
Tak, proszę bardzo, kto wąsa? Będę już poszedł. To jeszcze wąsa. Ktoś nie ma wąsa jeszcze.
Super.
Dobra, wszyscy mają wąsy, okej.
Wszyscy mają wąsy, nie wszyscy mają, ale...
Ty masz pod kolor Z prawdziwymi wąsami, z prawdziwymi wąsami też zapraszamy.
Ryszard Grobelny zgolił wąsa. E, to jest nasz wielki sukces, zdecydowanie. Mam nadzieję, że pójdzie za tym dalej, e, zgoli też wąsa mentalnego, e, zrezygnuje z wyborów i e, przeprosił miast, mieszkańców miasta Poznania za całokształt działalności. A więc przystępujemy do golenia wąsa. Słuchajcie, kochani, te wąsy trafiają do wiadra na wąsa mentalnego. Także przy goleniu strzepujemy piankę i wąsy do, do wiadra.
Te wąsy nie schodzą tak łatwo.
Może ja wezmę wiadro, a ty sobie zgól wąsa.
No.
Trzymaj wiadro.
Poszło?
Jak jest lusterko.
Brawo, brawo! Bez wąsa jest lepiej.
Zdecydowanie lżej.
Jeszcze ja.
Kto, kto, Agatka, pójdziesz do sekretariatu? Do sekretariatu ze mną pójdziesz?
O ile nikt nie pobije, nie?
No.
Czy wszędzie wpuszczą?
E...
A teraz y, gratuluję wąsaczom i wąsatym pozbycia się wąsów. E, udamy się teraz do sekretariatu Urzędu Miasta, aby zostawić tam wiadro z mentalnym wąsem. Mamy nadzieję, że trafi do rąk własnych prezydenta Grobelnego, aby przypominać mu o jego własnym mentalnym wąsie.
Prezydenta Grobelnego, żeby mu przypominać o jego mentalnym wąsie i miejmy nadzieję, że nawet tego mentalnego zgoli.
Ale ja nie mam tytułu, żeby cokolwiek w imieniu prezydenta przejmować, więc co?
To komu mam to wręczyć, żeby to trafiło?
W tamtym gabinecie, w sekretariacie prezydenta.
Ach, w sekretariacie.
Siłą rzeczy.
No dobrze, dobrze.
No tak, bo...
Ale przynajmniej tym sposobem dowiedział się
Pan nie chce tego mentalnego
Co?
pan.
wąsa.
No nie mam poczucia, żeby to było adresowane do mnie.
Chcieliśmy przekazać mentalnego wąsa. Mamy nadzieję, że trafi do prezydenta Grobelnego, aby przypominać mu o jego mentalnym wąsie. Yy, no, to jest od ludu. Nasze mentalne wąsy.
Golmy wąsy, mentalne zwłaszcza.
Golmy wąsy.